No.
Hejka, tu pani Kreska i ty. I dzisiaj ze mną jest?
Królowa kotka i ty.
I dzisiaj pokażemy wam następny odcinek z <clears throat> gry Minecraft. Nie wiem, jaki ja świat włączyłam. Nie wiedziałam. Okej, to, w...
Tak nam się kliknęło.
to... To będzie dla was niespodzianka.
No właśnie.
Chyba, że wy widzieliście, bo ja nic nie widziałam.
Ania?
No nikt nie widział, co my nacisnęliśmy. Dobra, ładuje się i zaczniemy.
Ciekawe jaki, co nie?
Myślę, myślę, że będzie jakiś ciekawy.
No. Ogólnie mieliśmy w planach wam nagrać dzisiaj yy, tego. Yy, dzisiaj mieliśmy zamiar wam <clears throat> nagr- nagrać Robloxa.
No właśnie. No ale to jest taki durna, durna gra po prostu.
Nie no, to jest super gra.
No ale durna, bo się nie chce załadować.
Yy, to jest fajna gra, ale yy, nie chciała nam się załadować akurat. No więc zdecydowaliśmy się tego.
Dobra, niespodzianka. Eee, portal do smaka kresu.
Lubisz to?
Portal drugi.
Lubisz to coś?
Dobra, nieważne.
Lubisz ten świat?
Nie, no to tak. Dobra, ja nie będę chodzić. Ej, mogę... O kurde, tepnę się.
Co robisz?
Nie wiem, chyba się tepnęłam. Dobra. O nie, będzie. Co się to? Tylko ty przetrwałeś moim...
Gdzie ty jesteś?
Kurde, ten... Dobra, tu mamy golema. Na górze mamy. No dobra. Ja już jakby coś.
A może w następnym filmiku nagramy Robloxa? Bo akurat mi się załadował.
No. Załadował.
No.
No dobra, no niech ci będzie, no. Ale mi się pewnie nie załaduje. Ale dobra. Popatrzcie. Tu sobie stworzyliśmy taki mini, mini basenik. Taki malutki.
No, tak.
To, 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 to nie moje jest. Na to nie zwracać uwagi. A po co mi pusta butelka? No nie no. Przepraszam, że mamy łuk. Jakieś strzały zatruwające chyba. No i mieczek. Ostatnio właśnie pokonywaliśmy następnego smoka kresu. Mega was za to przepraszam.
No, ale mamy...
No, że nie pokazałam wam w ogóle, o to mi chodzi.
Ale mamy dla was nowinę. E, pan Kotełek ty się powoli zmienia. No, co prawda, na lepsze.
Co to do...
Był trochę rządzicielski.
Czekaj, to jest podejrzane. Popatrzcie, o to tu do licha chodzi.
No, co to jest?
Dobra. Zbiorę to. Tu do portalu prowadzi. Ja nie mam pojęcia. Chyba nowy smok się kresu odrodził.
No, chyba tak.
Niech chodzę.
Chodzisz? Tak, to są dobre
Endermany. O, jest jeszcze...
Co jest?
No i po smoku.
Co?
Myślę, że jest wrócenie. Ja sobie jeszcze to pozbieram.
Ile pająków, co?
To nie są pająki.
Pokaż, co to jest. Jak ty...
Tu jest następna perła.
O!
O to to.
A to nie jest pająk.
O Jezus. Wkurzyły się na nas. Ja już uciekam do naszego świata. Akurat jesteśmy u nas w domku. Dzień dobry. Weź mieszkańcu i pracować. Dobra. Ten świat już wam chyba wszystko pokazałam, więc przełączę się na inny po prostu.
No.
Ten jest mega, mega, mega nudny. Po prostu tu ja prowadzę takie, hmm, powiedzieć, potwory tam spełniam. I się po prostu nad nimi. I tam jak widzieliście, miałam takie jajko. Chyba że nie widzieliście. To było jajko smoka akurat.
I ono się już dawno, dawno powinno spełnić. Ja chcę wam pokazać coś mega, mega ciekawego. Na przykład może... Hmm. To jest trochę ciekawe. Mogę wam to pokazać. Ja tu lubię spędzać czas właśnie z, no, z moimi mieszkańcami i super jest.
To co pani Tygrysko ty? Potem y, po, po nagraniu Minecrafta nagramy Robloxa?
Hmm. No dobra. Spróbujemy.
Bo mi się coś teraz tak ładuje.
O, to się cieszę chociaż.
No. Bo akurat sprawdziłam dla was.
Eee, eee.
Jezu, coś się stało?
Gdzie ja jestem? Halo?
Musisz zejść na ziemię.
O, i, idę do, do mojej wioski kochanej. Cześć moje liski kochane. Liski, chodźcie. Tu, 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 tu. Jak widzicie, tutaj śniegowego potwora spełniłam. Tu są dla ludzi jakieś. A pokazać wam mój ulubiony domek, którego ja sobie po prostu zbudowałam. Bo widzicie? To są moje ulubione bloki. I tutaj po prostu ja mam domek. Trochę mi obrósł, ale... Dobra, tak wygląda mój domek. Mam żółciutkie łóżko. Tak, żółciutkie? Dobra, nie pomyliłam się. No dobra, no dobra, no. Przepraszam, że dwa razy powiedziałam no dobra, no dobra, ale dobra. No nie, <laughs> dobra, przepraszam, że znowu powiedziałam dobra, no nie, ja nie mogę. Dobra, dzwonimy.
No dobra,
<laughs> Ja nie mogę. Dobra mnie dopadło. Okej.
No, powiedziałeś dobra.
Okay. <laughs> No znowu, to jest niemożliwe, abym ja po prostu stała mówić normalnie. Ja nie wiem.
Myślisz?
<laughs> No, myślę. No. Ups. Już, już bym powiedziała dobra. No nie, dobra. O nie! Nie! Nie bij tego mieszkańca, super. Mieszkaniec, uciekaj!
Super mieszkańca.
O kurde!
Nie klnij!
Okej.
Dobra.
To przez tego pana kotełka, Jezu.
<laughs> e, e, czy to jest naprawdę moja cała wioska?
Co?
Ja nie mogę.
No, chyba tak.
Ludziska, chodźcie do domu, bo ja nie będę was tutaj ble ble. Bla bla ble ble bla ble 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 ble. Nie będę wam tak gadała ciągle. Dobra, nie będę chwilę mówić, dobra? No.
Ale ja mogę.
<laughs> No za to to tak, bo ja ciągle wam będę mówiła dobra, no. Przed chwilą chciałam wam znowu powiedzieć dobra, ale się jakoś powstrzymałam.
I znowu powiedziałeś dobra.
No znowu. Nie, ja jeszcze nie wiem, co się ze mną dzieje.
Dobra, no, <laughs> no to teraz ja mówię.
Dobra, ja chyba, chyba tak, chyba ty musisz dalej mówić, bo, bo ja już nie wytrzymam.
Dobra. Chwilę się zamieniamy rolami.
No.
Więc ja omawiam. Więc... Co mam tu ci omówić, pani tygrysko? Nie no, e, się dokupujemy coś.
Uuu,
To już zobaczyliśmy.
ale super. Dobra, później sobie zbiorę. Nie tam, nie tam. No, tutaj jest już, o, dobra.
Miałeś nic nie mówić.
No tak, i znowu to ja dobra, tu jest gorąco. No, ja nie mogę. Okej, teraz ty nagrywasz.
Ja nagrywam.
P, p, przepraszam. Widzowie, przepraszam, że do was tak ciągle mówię. No, ja po prostu... Ups. Widzowie, przepraszam, że jestem taką brzydką po prostu. Mi się, mój skin jakoś nie, no mi się chyba skasował. Ja nie mam pojęcia. Jak komuś się tak kiedyś stało, jak macie Minecraft, no to właśnie piszcie mi w komentarzu, czy da się to jakoś wrócić. No ja nie wiem. No dobra, teraz... Teraz poka- pokażę wam zaraz coś fajnego, superowego. <laughs> ale, ale się teraz zaśmiałam. <laughs> Dobra.
Dobra, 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 dobra.
Do... Okej, teraz będę dobra dalej mówić.
Okej, mów.
No nie, no dobra, spróbuję. A popatrzcie, stworzyć Bał, bałwana ze śniegu.
Nie, no dobra.
Robię bałwana ze śniegu. Okej.
Jaki to bałwan?
Popatrzcie, bał... tworzymy bałwana potwora. Tu się wszędzie stanie śnieg. Tu będzie dużo śniegu. To już spróbowałam.
I takie raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy i śnieżny potwór.
No.
No kurde, weź mi tu nie zamieniaj mojej pięknej wioski w ten.